Cześć, to ja, wasz ziomek, Rybak Romek. Czas, żebyśmy na tapetę wzięli najważniejszą imprezę sportową, co się była rozpoczęła w listopadzie. Chodzi oczywiście o Puchar Świata w skokach narciarskich. <laughs> Co wy tam? Kto by się przejmował skokami, jak się rozpoczął mundial? A właśnie na tym mundialu Polska zajęła trzecie miejsce. Nie Chorwacja? Nie! Ale o tym za momento mori.
Jestem ziomek, rybak Romek, wszystkich wkurza, że mam domek 600 metrów plus garaże, że nad swoim basenem się smażę.
Ja co prawda interesuję się piłką nożną, jak tu powiadają, od wielkiego dzbana, ale jak się dowiedziałem, że jest duża szansa na nadzieję, albo duża nadzieja na szansę, to postanowiłem za naszych też ścinać kciuki. I nie tylko. Na początek może taka garść statystyk. <laughs> Dobry numer, co? To mi pokazał taki koleś na przejściu dla pieszych, jak go strąbiłem, bo za wolno biegł. To tak mi pokazał, nie? Już nikomu tego nie pokażę. No, chyba że mu palec odrośnie, nie? No nieważne, wróćmy do gry naszych, chociaż oni też chyba nie chcą wracać nawet pamięcią do swojej gry, także cześć ich pamięci, nie? Na początku mistrzostw każdy z nas zastanawiał się, czy nasi jak zwykle będą dawać ciała, czy jednak wyjdą z grupy. Okazało się, że można i to, i to. I dawać dupy, i wyjść z grupy, nie? Bo oni grali w najgorszym stylu, stylu drużyn, co się do mistrzostw zaklasyfikowała, nie? No niestety nie udało się trenerowi Michniewiczowi zrobić z wody wina. No ale to nie jest jego wina, bo wiadomo, jak wina, no to <laughs> wina Tuska. Polscy piłkarze mieli grać tak, jak nigdy jeszcze nie grali, a grali tak, jakby nigdy jeszcze nie grali. <laughs> Tutaj pauzeczka, żeby doszło. Doszło, okej. Pojawiły się bardzo poważne zarzuty wobec Roberta Lewandowskiego, że on napastował, będąc w Borussii, napastował w Bayernie, teraz napastuje w Barcelonie. Dlaczego? Bo jest napastnikiem, a trener ustawił go w Katarze na obronie. Robert do tego stopnia nie chciał, żeby bramkarz wyciągał piłę z siaty, że Meksykowi nie strzelił karnego. Ja od prawa karnego, no nie jestem specem, chociaż <laughs> paru sędziów w życiu <laughs> poznałem, <laughs> ale to nie jest nomen amen o tym rozprawa. <laughs> W każdym razie przypuszczam do siebie takie przypuszczenie, że Robert mógł pamiętać taki wiersz, który napisał prapradziadek trenera Michniewicza, słynny poeta Adam Michniewicz, który poza tym, że wymyślił swoją drogą pyszną wódeczkę, pan Tadeusz, wymyślił także taki wiersz Reduta Obrona, która już na początku zaczyna się słowami nam strzelać nie kazano. Może to dlatego. No co prawda Robercik się troszeczkę odblokował i tak jak premier chciał, strzelił premierowego <laughs> swojego gola w Mistrzostwach Świata, to jednak w grupie to biegał po tej obronie jak po prostu <laughs> kot z pręgierzem. Kiwior w ogóle nie kiwał, czy tam kawior on się nazywa, generalnie był nie do strawienia, a Błaszczykowskiego to w ogóle na boisku <laughs> nie było widać. No jedyny co był dobry to ten nieszczęsny Szczęsny, nie? Co jednak wpuścił parę goli, dlatego się wciąż dziwię, że znowu Dudka na mundial nie wzięli. Generalnie mistrzostwo zdobyła Argentyna, pokonywując w finale w karnych Francję, ale Polska zdobyła moralne trzecie miejsce i Chorwaci powinni oddać swoje brązowe medale. Tego FIFA nie przyzna, no bo to jest taka organizacja przeżarta tą korozją, ale fakty świadczą o tym, że to jest ewidentne trzecie miejsce. Słuchajcie tego. Po pierwsze primo, mecz finałowy sędziował sędzia z Polski, sędzia Marcinek, więc od razu widać, że Polska otarła się o wielki finał. Po pierwsze primo, drugiego prima, Polacy na tych mistrzostwach przegrali tylko z mistrzem i z wicemistrzem świata, więc jest ewidentnie trzecie miejsce. I po drugie primo, drugiego prima, czysta matematyka. Polska w grupie przegrała 0-2 z Argentyną, Argentynę popchnęła Arabia 2-1, a my z Arabią wygraliśmy 2-0, więc wychodzi na to, że Argentynę pokonaliśmy w grupie 1-0. Potem w 1/8 finału Francuzi wygrali z nami 3-1, ale później pokonali Maroko 2-0. To tak jakbyśmy my w półfinale z Maroko zremisowali 3-3. Chorwacja popchnęła w małym finale Maroko 2-1, ale wcześniej przegrała z Argentyną 3-0, z którą my, jak już żeśmy obliczyli, wygraliśmy 1-0, czyli tak jakbyśmy z Chorwacją wygrali 4-0, więc z Maroko wygraliśmy co najmniej 5-1 w małym finale. Takie są fakty, temu nikt nie zaprzeczy. Także największy sukces polskiej piłki od 1982 roku. Ale powiem wam, że gdyby teraz tamci piłkarze zagrali w tych finałach Mistrzostw Świata, to jestem przekonany, że nie wyszliby z grupy. No trzeba oczywiście pamiętać, że ci faceci mają teraz po prawie 70 lat. Ale z drugiej strony, gdyby ktoś im obiecał 30 baniek za wyjście z grupy, to może by się tam na boisku zarzynali i wspięliby się na te zarzyny <laughs> swoich możliwości i poszliby dalej. No i tutaj wracamy do mojego ulubionego tematu, do pieniędzy. No ale 30 baniek, no żeby to były przynajmniej jakieś poważne pieniądze, a nie jakieś tam grosiki. Chociaż z drugiej strony każdy grosik się liczy, o czym zaświadczył grosik wchodząc na boisko. No nieważne, w każdym razie 30 baniek premii, obiecał im premier na obiedzie i tu można sobie przysłowie takie przypomnieć, nie dziel skóry na obiedzie, nie? Się zrobiła straszna afera, tam się sytuacja zmieniała jak w tym, w kineskopie. No i w końcu ten piłkarz Grzegorz, ten co tam takiego krakowiaka nam pierdyknął w meczu ze Słowacją na Euro. Grzegorz Krakowiak, no to on wypalił niesamowicie, że on część tych pieniędzy od premiera przeznaczyłby na cele charytatywne. To kurde, to już trzeba dostać, żeby dać? I co, i że część? No ja pierdziu, to co on chciał sobie pobrać opłatę manipulacyjną? <laughs> Kurde, generalnie powiało wiochą i ja dochodzę tutaj do takich wiosek, że to po prostu jest brak kultury, nie? To tak jakby sąsiadowi nie odpowiedzieć na dzień dobry.
Dzień dobry, panie Romku.
Spieprzaj pan, nagrywam. Kurde, ludzie to potrafią być chamscy. No, w każdym razie szambo wybiło, długo jeszcze będzie śmierdziało, ale tymczasem radujmy się tym trzecim miejscem i z takim radosnym nastrojem wejdźmy w te święta, więc na te święta będę wam życzył tego, co zawsze mi życzył taki mój kolega dealer samochodowy prawie. Życzę wam białych świąt, a komendantowi policji życzę, żeby uważał, wieszając bombki na choince. <laughs> Także wesołego alleluja, czy co wy tam se śpiewacie, nie?